Kochani, po pierwszym śniadanku jajecznica była, 10 deko czy 100 gram pieczywa ciemnego, żytniego. Do tego oczywiście nasze kiełki. A dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. I w piątek, piąteczek, piątunio, kochani, jak zawsze karaoke i dancing na chorzowskich Krzeptówkach na Łagiewnickiej 103. Także będzie się dzisiaj działo. Jest to sprawdzian też mojej wytrzymałości w dniu dzisiejszym, bo to jest ten właśnie dzień, kiedy najczęściej lało się złote, zimne, gazowane, od którego, nie ukrywam, nie stroniłem. Natomiast walczę ze sobą, dziękuję, że jesteście. Filmik ze śniadanka pojawi się wkrótce w sieci, później drugi posiłek, trzeci posiłek, a będzie dzisiaj, będzie dzisiaj. Moje odczucia, nie wiem czy odczucia, a może i odczucia, jak to wszystko przeżywam, powiem wam, jest cholernie nerwowo. Wczoraj to myślałem, że mnie po prostu rozerwie. Kiedy coś mi nie wychodziło, a człowiek się starał, a mu nie wyłaziło, to po prostu myślałem, że mnie No, ale dawałem radę. Dawałem radę jakoś, mówiłem, jak się to mówi, nerwy na konserwy i trzymałem fason. Sobota, czyli już jutro, Rio na scenie, czyli zespół muzyczny, zabawa do białego rana. A chłopaki fajnie grają. Wstęp oczywiście wolny. Chorzów, Łagiewnicka 103, serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, kochane ludziska, niech się wam darzy. Cześć. Diecie bądź, na diecie bądź, mówili, a tutaj patrzcie, jeszcze ciepłe, jeszcze gorące. Wszystko, co dopiero dojechało. Świeżutki, kochany bączuś, no, mój ulubiony, który gryzłem jak pączek, dlatego że jest tak świeżutki, tak mięciutki, że jak się go bierze do ręki, to się rozpada. Na dietę idź, mówili, na dietę idź.
Na dziewięć, na dziewięć.
Patrzcie na to. Śląska, królowa śląskich stołów. No nieprawdopodobne. A to, co widzicie, to folia spożywcza, także bez obaw, bez obaw. To jest specjalnie przystosowana folia do przewożenia żywności. Patrzcie dalej. Na dietę idź, mówili. Hopsasa, no jedyna, niepowtarzalna. Z niej aż szybko cieknie jeszcze, widzicie? Patrzcie, jak to paruje. Patrzcie, przyjrzyjcie się. I to zawsze w piątki. Gorące, świeżutkie, cieplutkie. <laughs> Ja zwariuję, ja zwariuję na tej diecie, ale trzymać się muszę. No więc się trzymam. Ale patrzcie dalej, ja wam jeszcze coś pokażę. Patrzcie dalej. Kolejna skrzynia, a w niej, no ja nie wytrzymam. Patrzcie, jak to wszystko pachnie. Jak... Baca, dasz radę, baca, trzymaj się, patrzcie, patrzcie, szyneczki, polędwiczki, gorące. Wszystko cieplutkie, z pieca i z wędzoka bladym świtem zdjęte. Nieprawdopodobne, no ja zwariuję chyba, zwariuję. Oscypka se zjedz, mówili. No niestety, no jeszcze nie mogę, 88 dni. Jeszcze będę walczył ze sobą, bo muszę walczyć, ale nawet takiego korboca, gdybym se chciał przegryźć, to nie wolno mi go przegryźć, dlatego że no, przekroczę swój deficyt kaloryczny. Ale coś wam powiem. Ja dzisiaj liczyłem wszystko, bo musiałem policzyć i razem z tym moim trenerem siadłem sobie dzisiaj, kochani, do Do kalkulatora, którym on tam wszystko wyliczał. Wiecie, ile ja zjadałem kalorii dziennie? No, strzelcie. No, ile? No, między 17 a 20 tysięcy kalorii na dzień było jak nic. Jak nic, tyle zjadałem i pochłaniałem razem z browarem. A teraz szedłem na deficyt taki, że wynosi 2225 kalorii, a w poniedziałek schodzę jeszcze niżej. Ale coś wam powiem. Warto walczyć ze swoimi przyzwyczajeniami, dlatego że kształtuje się charakter, a ja daję radę. Nawet nocą nie podjadam. Chociaż budzą się nocy, otwieram lodówkę, patrzę, tam kartka. Baca, nie podjadaj. <laughs> Dużo radości, kochane ludziska. Gdybyście byli zainteresowani takimi wyrobami, no to tutaj już zapakowane hermetycznie, bo zaraz odbiera gościu, który jedzie do Niemiec, ale gdybyście chcieli sobie takie szyneczki, jakieś kabanowski czy paszteciki, no to daleko szukać nie musicie. Chorzów, Żołnierzy Września 22, przy wejściu do Leclerca, a to szybko poda wam ta wspaniała kobitka, moja jedyna niepowtarzalna, patrzcie na nią. No chodzę tu, no chodzę tu.
Co ty mi tak woreczkiem przytulasz?
A, trzymajcie się, hej.